Cześć widzowie, z tej strony Skela, a to kolejny odcinek z serii Gospodarstwo po dziadku. Yy, dzisiaj będzie akcja kiszonka. Wszystko już jest przygotowane, ale idę jeszcze po ciągnik, który dostałem od sąsiada, bo powiedział, że a dobra, ja chcę tam ci się popsuł ten Ursus, to dostaniesz mojego. Tylko go tam umyj, takie ta. I patrzcie na to, to jest ten Ursus, kluczyki są. Ale odpala. Lecimy. Fajny Ursusek. O, o! Ej, chyba się... <laughs> Chociaż coś tam skrzypie u niego i takie te, ale to tam nieważne. Zaparkuję sobie go gdzieś tutaj. O, na razie zostawię. Sobie podlecę z myjką oczywiście. Ojej, coś mi tutaj będzie pisało teraz przed ekranem. O, już teraz nie pisze. Umyjemy oczywiście. I na razie takiego dostaliśmy od sąsiada. Ale dzisiaj będzie się działo łapania. Tutaj umyjemy. A trochę wyjdę. Niestety będziecie mieli taki napis. <laughs> Dobra. Już lecimy, nie śpimy. Co to ma być? Oj, poczekajcie. Coś tutaj flaka widzę? Poczekajcie, nie, tutaj. Nie. To nie flak chyba, nie? Nie, to mi się coś przewidziało. Dobra, nie mamy czasu, lecimy jak najszybciej. Mm, lecimy. A, wyjeżdżamy, nawet nie patrzę. Bo to trzeba szybko jechać. I tamte pole, co mieliśmy z zbożem, wykosili nam. Załatwiłem tutaj sprawę i patrzcie na to. Tu jest gdzieś tak z dwanaście ponad ton. Więc mega, mega dużo. Ja już tutaj wsiadam. O, odpalę sobie tą kamerkę inną. Jedziemy. O, muszę zapalić. Od razu sobie włączę koguta. I on będzie jechał za mną. To jest kierowca. Oj, będzie? Będzie. To jest kierowca. On ciągle będzie jechał teraz za mną. O, widzicie? Leci, leci za nami.
Ej, dystans trzymaj. A nie mi tutaj. Widzicie, on jest trochę taki dziwny, bym powiedział, bo on przybliża się za bardzo, a później musi hamować do zera. Trochę głupie, ale okej. Włączmy sobie na razie chudy, bo będę go musiał nakierować, żeby on dobrze za mną jechał. O, tutaj jeszcze mamy renówkę. Też wzięliśmy, bo za nami jedzie M T Z, a to jest renówka. Tutaj na po... A, tutaj się ktoś ustawił. O kurde. E, dawaj. Dobra. Trochę dalej zajedziemy, żeby on był na wprost. Dobra, jest. No, jest. Teraz sobie coś takiego, patrzcie. Nie. To musi. O, dobra, dawaj. Ja też mi trochę odjadę. Patrzcie, jak to będzie wyglądać. On będzie to jechał obok mnie. O, i widzicie, będziemy o tak jechać. Dobra. Ja wam teraz pokażę tutaj, że ma jechać za mną. I trzeba wjechać w tą kukurydzkę. W końcu. Jesteś, jesteś. Panie Włodku. O! I właśnie, to jest. Trzy. Teraz musimy odpalić motor. Oj, teraz najważniejsze, czy to robi. Proszę mi tutaj sypać? Sypie. Dobra. Mm. No, ale musisz mi trochę zjechać, wiesz? Ej. Zjechać musisz. Bo ja jechać nie mogę. Janusz. Dobra. Zrobię tak takiego trochę. Oj, będzie trochę głośno. Dlatego będę tutaj jechał.
Ale lecimy tak. Bo już jeden przejazd, można powiedzieć, że poszedł papa. A tutaj sobie jakoś tak nawrócę. Oj, to może nie, to chyba sobie tak nie nawrócę. A tu w prawo, w prawo sobie będę musiał jakoś nawrócić, tylko poczekajcie, bo... I co się stało? Aj, aj, aj. Sobie muszę tak jakoś nawrócić, ale dlaczego? Nie wiem, dlaczego to ludziska nie działa. Dobra, i siup. Równo, równo się cofa. O, oj, oj. Dobra, teraz tutaj sobie wjadę. I siup. Nie no, coś tam jakoś idzie. Już trochę tego jest. A, w ogóle ja wam nie powiedziałem jakby skąd ja mam te pole. No właśnie. Bo tu zupełnie... Yy, skąd masz te pole? Co się tu w ogóle stało? Poprosiłem gościa mm, o te pole, bo widziałem, że to jest kukurydza. Więc poprosiłem, czy bym mógł po prostu wykosić tego pola. To jest ten, ten typek, co jest od tego pola. On mi powiedział, a dobra, dobra. Tylko tam weź mi troszkę zapłać, tam musiałem mu chyba z pięćset złotych zapłacić i powiedział, że mam zasiać mu e, o, już krzywo jadę. I że mam zasiać mm, trawę. Teraz co będzie, nie? To ja mówię, dobra, ale jakby ja wszystko biorę yy, i te pole tak w dzierżawę najlepiej. Nie, teraz co ja robię. On powiedział, dobra, dobra, tylko że najlepiej pod kukurydzę zawsze te pole, bo że tutaj po prostu zawsze mam kukurydzę, tutaj gleba, coś tam, wiecie, nie? Nieważne. Coś z glebą i po prostu, żebym tu siał tylko kukurydzę. Ja mówię, dla mnie spoko. Jakby ja i tak, żebym tutaj na tym polu siał tylko kukurydzę, bo to jest takie dosyć duże pole, a jedna przyczepa na pewno wyjdzie. Nie? No jakbym powiedział, że może i dwie wyjdą. Ale to jest nieważne teraz. Ale powiedziałem, kurde, panie, ale czy pan ma jeszcze jakieś pole z kukurydzą? No bo nie mówię, że mi mało, tylko no by się coś tam jeszcze panie przydało. Nie? To on mówi, dobra, panie, jak zasiejesz, to bierz tamto, widzicie? Tamto, tamto pole? To powiedział, żebym brał tamto pole sobie. No to ja mówię, dobra, panie. No i dogadaliśmy się, nie? I tak naprawdę tamto pole mam, to pole, co teraz jeżdżę, mam w dzierżawę, a tamto dało mi po prostu do, wykosić, tylko będę tam musiał pługiem przelecieć. Pługiem, pługiem. Yy, podkreślił, że pługiem trzeba. Więc pożyczę po prostu od sąsiada, od, od sąsiada i po prostu, wiecie, przejadę tutaj, nie? No ale dobrze idzie, chociaż już jest pełna przyczepa.
Ło, full. Full, panie. <gasps> Jadę zaraz sobie spoza. Co tu się, co tu się odwaliło? Ojej, oj, coś mnie dziwnie przeniosło. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, dlaczego tak. Ale wsiądziemy sobie do tego Mahejstra. Uje, po co ja to? O! Coś tutaj się zepsuło, czy co? O. Dobra. I teraz szybko polecę pociągnik. Trochę tego jest, ale tu wszystko muszę sam załatwiać. To jest jedyny minus. No i nie wiem, czy wam tutaj cięcie nie zrobię jakiegoś. No i nie wiem. A fajny w ogóle, fajna renówka. Dawaj renówka. Czwórka i gaz. Dobra, trójkę mu dam. Na czwórkę już. Teraz już może. Ale patrzcie, jak w ogóle to jest wypełniona ta przyczepa. To się wysyp... No tutaj dosłownie się wysypuje, nie? Dobra. Oj, nie do tego. A, siup. I teraz patrzcie. I lecimy z tą. Sypie się, sypie się wszystko. Perfekto. Ale fajnie, dobra. Lecimy z tym polem. Znaczy skończę to pole i w sumie zrobię dla was takie krótkie cięcie. Bo to się już nie będzie w sumie nic działo. Znaczy będzie się działo na tamtym polu, no ale nie aż tak dużo jak na tym. Więc ja wam tylko skończę te pole, wjadę jeszcze w tamte, w tamte i zrobię na chwilowe cięcie. Jak już będziemy kończyć. Kurde, tutaj dużo tego, bo tutaj zapamiętajcie, bo ja chciałem, znaczy sąsiad mi tak powiedział, właśnie od tego pola, że najlepiej by, by mi było jakiś dodatek do kiszonki kupić, nie? Ja mówię, ty, ale po co mi to? On mówi, a, bo to zwiększa zbiory. Ja mówię, ty, no, w sumie to by się mi przydało. Ale to na następne tam, wiecie, jak będę tutaj sobie kosił, bo na razie to mi się, wiesz, jakby nie chce takie te, nie? Po co mam na razie wydawać? Ja mówię, a dobra, dobra, ale byś miał więcej.
Ja mówię, dobra, następny rok. Nie? Ale w sumie, kurde, patrzcie, to jest jedno pole, a już yy, tam jest dwanaście ton, na tej przyczepie tak, na tamtej przyczepie jest dwanaście ton, a tutaj już jest szóstka. To przecież dla krów to mi na pewno wystarczy, znaczy na cały rok to może być ciężko, żeby mi, mi wystarczyło. Ale no tak wiecie, gdzieś tam, no, no gdzieś tak pół roku, no nie wiem, ile one będą żarły tego, tej kiszonki. Bo to idzie wszystko na, wiecie, kiszonkę i takie tak. Siu, dawaj. Ty, ale tutaj na serio zaraz będzie pełna przyczepka. Bo tutaj, znaczy tutaj nie wiem, czy wchodzi w ogóle więcej, nie? Ja nie wiem, czy tu w ogóle nie wchodzi identyko. Bo tutaj naprawdę zaraz to już będzie koniec tej przyczepki. To to mogę sąsiadowi powiedzieć, że z nastawkami ma wziąć. Znaczy sąsiadowi, w sumie to yy, do tych chłopaków z, wiecie, z Szpakowa. Ło, nawet nie dojadę do końca, patrzcie. Uuu, dupa. Albo wiecie co, to już zmielę też. Ale patrzcie, jak tutaj już dojechałem, to tu już jest pełna przyczepka. No, odczepiam. I co, ja się na, na razie z wami... Ja na razie się z wami żegnam w taki w krótki sposób. Znaczy po prostu nie, że żegnam, tylko widzimy się za chwilę, bo to już dokończę ten przejazd, idę rozładować przyczepki i widzimy się za chwilę. Patrzcie na to, jak leci. No, nie będę tutaj gazował. Dajemy jedynkę i będziemy jechać. To już jest pełna. Więc jeszcze jedynkę to dałem tutaj, to już jeszcze nam troszkę tylko zostało. Więc na spokojnie. Tam, no nie, to zobaczycie, co zostało, tam jeszcze coś tam. To jest to wszystko dobrze. Lecę, wbiję dwójkę i polecimy już na łasę. Nie będziemy lecieć. Mamy już kolejny pełny, troszkę już tam się, powiem tak. To jest drugi odwóz, bo ten co to był już odwiozłem. Więc dobrze idzie w sumie. Lecimy na trójkę, od razu wbijamy czwórkę.
I od razu mam szósteczkę w ogóle. Ale idzie, idzie. czterdzieści na godzinę, a to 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 dużo. Z taką przyczepką ziemniaki też tu są. Czy to się tak w ogóle dalej dobrze bez gadania? To jest pytanie. Aha. W sumie nie wiem. Kurde, dosyć spoko tego. Mi się wydaje, że jeszcze tak przyczepa wyjdzie, nie? Gdy jedna przyczepka na spokojnie. Szósta sobie włączę tą kamerkę. Widzicie, tutaj troszkę jest, ale myślałem, że troszkę więcej się uda. Taka prawda. Dobra, tutaj jest. Teraz lecimy. Dobra, wyjeżdżam. Dobra, będę włączał. Ale spoko, kurde, taka akcja. Spoko. Jeszcze teraz będziemy mieć. Tylko szkoda, że wiecie, że nikogo nie ma, żeby obok mnie jechał, nie? Bo ja bym chciał jakoś załatwić, żeby to działało. Zrobimy sobie też taką akcję. Że ktoś po prostu będzie jechał. To ja nie, no nie, no niemożliwe, że on o. Dobra. Nie będę jak nie przeszkadzał, w ogóle nikt nie jeździ jakoś dzisiaj. Nie wiem dlaczego. O, jedzie szóstka. Niech jedzie po polu. Albo nie. Dobra. Ojej, oj, nie mogę tutaj zniszczyć.
O, czekajcie, ja to sobie wyjadę. Nie, muszę inaczej, wiecie? To się po prostu nie uda. Dobra, odpinamy i pojedziemy sobie tam na sam koniec. Albo nie, to stanę. Dobra, i lecę. Siup. Ale patrzcie, jaki to jest opór po prostu. O, to jeszcze się trochę nasypało. Patrzcie, jak to idzie. Perfekto. Ty, chyba całej przyczepki tutaj nie zrobimy, ale troszkę będzie na pewno. Troszkę dużo będzie. Może, albo nie wiem. Nieważne. Czy będzie pełna, czy nie będzie pełna. Ważne, żeby w ogóle była. Ale kurde, dużo, no bo w sumie pięć przyczep ponad, nie? A, i na tym nie mieści się dwanaście, tylko piętnaście w ogóle. piętnaście ton. Więc to jest już w ogóle. Nie no, jakoś leci. Jakoś leci. Chociaż nie mam pewności, czy dojadę. Dobra, lecimy. Tutaj tak jeden raz jest, jeden raz nie jest. Czyli, że to pole będziemy musieli zaorać, a tam posadzić. Wiecie, no wiecie co. Znaczy trawę, powiem wam. W następnym odcinku już wam mogę w sumie powiedzieć, że w następnym odcinku będzie, będę szukał Poloneza. Znaczy coś tam już znalazłem. I zapewne będę jechał po Poloneza, ale jeszcze nie wiem, bo mam jeszcze inne plany. Z dziadkiem zdecydowałem się na zakup tamtego ciągnika za dziewięć tysięcy, więc będę musiał kupić po prostu, nie? Ale idzie. Fajne to jest.
No, tutaj sobie, o. Ty, bo to będzie... Nie, na pewno to jeszcze nie. Pełne to jeszcze nie, to to na spokojnie, panie. Na spokojnie jak na wojnie. Właśnie, dobra, prawie pełno. Yy. Oj, co się stało? Nic się chyba nie stało. Znaczy na pewno ja nic nie widziałem. Nie wiem jak tam wy, ale ja nic nie widziałem. Oj. Coś tak nie chce jechać do przodu. <laughs> A, poczekajcie, ja lecę szybko. Teraz. Nie, ale patrzcie, prezentuje się też mega. O. To już co tam mogę schować. Fajnie, że przyjechali z Szpakowa. Znaczy, słyszałem, yy, że będą tutaj na razie siedzieć, bo z, właśnie z, w Szpakowie jest tam jakiś remont, czy coś, nie wiem o co chodzi. Coś tam się podobno na Szpakowie dzieje. Coś tam podobno drogę robią nową. I że jakby, że wszyscy po prostu się, wiecie, tam, no nie mogą się ruszać, czy tylko ten, że właśnie miałem tam robić taką drogę nową. W sumie spoko, nie? Coś nowego będzie. Tutaj też jakieś są maszynki duże. O to właśnie jest, żeby, wiecie, sprzedać kiszonkę czy coś. Ale to ja kiszonkę to ja nie wiem, gdzie będę jeszcze sprzedawał. Zapewne jakieś, wiecie, bo jak tutaj sobie wejdę, patrzcie, wy takie te, yy, no nieważne gdzie, w kiszonkę, no to to jest powiedzmy gospodarstwo rolne i duże gospodarstwo. Ci, że o, dlaczego on nie jedzie? Ci, że albo u sąsiada sprzedam, albo na tamtym, co sprzedawaliśmy ziemniaki. A nie. Ja nie wiem, czy wy, wy ten, czy wy byliście na tej akcji ze sprzedawania ziemniaków. Chyba nie. Bo ja już nie pamiętam, czy ja wtedy nagrywałem z akcji sprzedaży ziemniaków. Mm, czy wam tego nie nagrałem w końcu. Albo czy nagrałem, a nie wrzuciłem. Nie wiem, bo coś było, że albo ten odcinek był za krótki, coś tam, wiecie, nie? Oj, gdzie ja jadę, no. Coś tam było, więc po prostu wam to nie wrzuciłem. Kurde, tu muszę szybko. A wiecie co, zobaczymy się, jak już po prostu będę jechał. Bo to mi jeszcze trochę zajdzie, zej-, zejdzie, jeszcze wiecie, zanim dojdę. No to to już w ogóle. Więc poczekajcie.
Dobra, ja już tutaj lecę, wbijam do razy dwójkę. Wziąłem sąsiada z tego pola, bo tutaj był, coś robił. I on chyba będzie jechał za mną. Czekajcie, zobaczę. Tak, jedzie za mną. Sąsiad, sąsiad jedzie za mną. Ej, sąsiad jak przyspieszył. Dobra, jak on przyspiesza, to ja też. Ja to złapę pewną dwójkę i będziemy jechać. To tak jeździ, on trochę dalej. <laughs> Ale to nieważne, on i tak zaraz zapewne będzie siadał. Ja tylko zobaczę, czy ma tylko M T Z. Nie, kurde, jakoś wolno jedzie, patrzcie, widzicie go? To ja M T Z-cikiem szybszy jestem. Jaki on wolniutki. Ja tutaj szybciej po prostu jadę. Chociaż nie, tutaj tu zacznę zwalniać. No widzicie, jeździ za mną. Spoko jest taka jazda na dwie osoby, jak jedziesz. Proszę, żeby on nie przywalił. Nie. Wie, wie jak jeździć, na spokojnie chyba. Oho, chyba się... O, co się stało? Czego do tego? I poczekajcie, on pewnie już może iść. Że, że dzięki. I dobra, sąsiad, już możesz iść. No, dobra, nora, nora. On tu... Muszę poczekać tak, bo on będzie szedł, a ja nie chcę... Czy on by chciał, żebym nie pokazywał twarzy? Widzicie, to nie mogę pokazać. Dobra. Siadamy do M T Z, ale ten M T Z jest mega kozacki. Mi się on mega podoba. Dla mnie jest lepszy niż ten od sąsiada. Taki, no nie wiem jak to powiedzieć. Oj, oj, ale się sypie na jeden. Jas, ale się sypnęło. No jeszcze tamtego trzeba wysypać. I zaraz tu będziemy, wiecie, zjeżdżać, nie? Kurde, sąsiad za to wysypę.
Ło, dobra. Wysypałem. No, ja sobie tym już pojadę. I M T Z tu już zrobię. No to dobra, wiecie co? Ja wam tak naprawdę tutaj odcinek chyba zakończę. Bo tu już nie ma co robić. Zrobię to do końca, jeszcze tak przejadę sobie kilka razy po tym. Co? No, w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Ja tu sobie będę zjeżdżał. Później nałożę na to pla-, planteka. I to się będzie to będzie robiło wszystko, nie? Więc tak naprawdę widzimy się w następnym odcinku. Nara!